Dzisiaj jestem zdeterminowany. Jestem bardzo zdeterminowany. Au! Moi drodzy, zaciąłem się na nocy drugiej w FNAFie czwórce.
Kobieta kobieta łysy kobieta łysy.
A, kurwa! Chciałem shift, chciałem shift, chciałem zamknąć. Wiem, że teraz dużo osób się pewnie będzie śmiało, że jak to noc druga i tak dalej. Próbowałem. Tyle razy na live'ach próbowałem to przejść i nie było szczęścia. Bardzo. Ha! Kurwiszon, co to wyskoczyło?
It bigos.
Natomiast, moi drodzy, przynajmniej dowiedziałem się dwóch rzeczy na podstawie tych moich wszystkich gier. Po pierwsze, że jestem kurwa głuchy, a po drugie, że słyszę, jak już coś słyszę, to bardzo dziwne rzeczy. Nie słyszałem oddechów animatroników, bo w teorii podchodzisz do drzwi, przystawiasz ucho i słyszysz oddech albo nie. Ja słyszałem jakieś dziwne jęki. I to nawet jakich nie było. Ja cały czas słyszałem tam dziwne jęki, więc coś na pewno jest nie tak z tym moim słuchem, moi drodzy. Jestem zdeterminowany i dzisiaj postaram się przejść tę drugą noc razem z wami. A wy, moi drodzy, możecie mi pomóc z tą determinacją kciukiem w górę. Bardzo dużo kciuków w górę w tym momencie, ała! I dużo również komentarzy z jakimiś słowami otuchy. Czy ja mam dźwięk? Tak, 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 dobra, mam dźwięk. Moi drodzy, zaczynamy! Musimy sprawdzać, czy są animatroniki. Muszę ich słuchać, muszę słuchać ich oddechów. Na live'ie, no powiem wam szczerze, że ludziki mi nie pomagali. Teraz mogę się skupić i może to przejdę. Coś przebiegło, po co tu biegasz? Dobra, nie, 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 tu się nie podchodzi, tu się nie podchodzi, dopóki nic się nie uchyli. Tego już powinienem się nauczyć. Jest cisza? Jest cisza, dobra. No i widzicie, ja na przykład teraz słyszałem jakieś takie... Oplułem cały monitor. Yy, dawaj, dawaj, dawaj. Dzieciaczku, dawaj. Coś słyszałem. Nie. Widzicie? Znowu coś słyszałem, ale tu nic nie było. Coś jest nie tak z tym moim słuchem. Ewidentnie. Dobra. Eee, uuu. Była tam, była tam, wypieprzaj Mendo. Na spokojnie. Teraz podejdźmy sobie w prawo. Jest tu coś? Była, była, ale powiedziałem, żeby wypieprzała, więc bardzo dobrze. A tutaj coś jest? Czy coś tu jest? Tu nic nie ma. No i doskonale. I ja tak mogę grać przez cały ten czas, moi drodzy. Znowu coś przebiegło. Coś zrobiło tupu, tupu, tupu. Wypieprzać, kurde, z tym tupu, tupu, tupu. Nic, nic. Dobra, moi drodzy, druga w nocy. Ah, coraz lepiej. Tak naprawdę to nie. W ogóle nie jest lepiej. Coś było. Teraz to kurwa hał hał słyszę. Czekaj. O, dobra, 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 poszedł sobie. Stresująca jest strasznie ta giereczka. Z prawej strony, czy coś, cokolwiek.
Teraz słyszę tłum ludzi. Jakieś dziwne szepty. Nie wiem, czy ja takie rzeczy powinienem słyszeć. Czy wszystko jest ze mną okej? Zaraz będę, kurde, słyszał kolory. To, to, to nie jest dobry znak. Lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. I co? I nic. Trzecia w nocy, moi drodzy! Pół drogi za nami! Ech, tylko, że... O, coś przebiegło znowu. Wypieprzać mi stąd. Dobra. O! Było! Było! Teraz słyszałem takie... Nie wiem, ile ja mam trzymać. Pisaliście mi kiedyś, że dziesięć sekund, później, że piętnaście, raz, że dwadzieścia, raz, że pięć, raz, że w ogóle mam nie liczyć i po prostu mam czekać, e, aż, aż nie usłyszę, że sobie pójdzie ktoś. Coś za mną biega i mi się to bardzo nie podoba, ale to bardzo, bardzo. Idziemy sobie teraz tutaj do Boniego. Dobra, nie ma Boniego. Kurde, stresujące, wypieprzać! Odejdźcie, odejdźcie! <laughs> Trzecia w nocy jest mega stresująca, ale nie ma chociaż Foxiego. I co? Dobra, cisza na horyzoncie. I co? Tu coś? Talerze. Ja wiem, że to ma więcej e, niż dwie noce, ale ja już będę się czuł spełniony, jak przejdę tę drugą noc. Naprawdę. Ja, dla mnie to jest i tak już dużo, bardzo dużo. Na spokojnie, wszystko będzie dobrze. Może tutaj. Tu coś biega. Cały czas biego i biego. A! Wypieprzaj. Będzie dobrze, ja się ładnie staram. Nie, to za każdym razem jak odpalam to światełko, to mam w myślach takie: skoczy, skoczy na mnie ciul. I co? Jesteś tam, ciulu? O, byłaś tam, wypieprzaj. Piąta w nocy, piąta w nocy, proszę, zostawcie mnie, nie krzywdźcie mnie, dobry jestem. I co? A tutaj? A! Poskromiłem cię moim światłem nienawiści. Teraz ty, moja droga koleżanko. Jesteś tu? Czy nie macie tu? Nic jej nie słyszę, nie słyszę jej. O, dobra, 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 była daleko. Kurde, jak oni teraz, mędzioki, e, szybko mnie atakują. Dobra, czy tutaj? Nie wiem. O, się wystraszyłem. <laughs> Nie wiem, stresujące to jest coraz bardziej. Mega stresujące. Piąta w nocy, jestem blisko. I co? Tutaj? O, o, poszła sobie, poszła sobie. Ej, moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy, bo to w każdej chwili już może się skończyć. W każdej chwili.
Za pierwszym razem! Tak! Tyle prób, tyle live'ów. A ja za pierwszym razem to zrobiłem na nagrywce. Tak, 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 tak! Trzy dni do zabawy? Jakiej zabawy? Dzieciak płacze. Nie płacz, dzieciaku, wszystko będzie dobrze. Odszedł bez ciebie, będzie dobrze wszystko. Że w prawo mam wyjście, jeśli yy, będę biec. Może mi się udać. Mam stać w tym momencie. Pośpiesz się i biegnij do exitu. A co jeśli pobiegnę w drugą stronę? Nie, nie pamiętasz, co widziałeś? De, y, wyjście jest z drugiej strony. Pośpiesz się i odejdź. Nie, ja chcę... Ja chcę tutaj. Nie lubię się słuchać. Nie będziesz mi mówił, gdzie mam iść! Dobra, będziesz jednak mi mówił, gdzie mam iść. Moi drodzy, ale teraz dużo komentarzy, dużo łapek w górę. Udało się. Udało się przejść tę drugą noc. Jest za późno, pośpiesz się. Chyba w drugą stronę mam iść i znajdź kogoś, kto ci pomoże. Już wiesz, co się wydarzy, jeśli on cię złapie. Możesz znaleźć pomoc, jeśli przejdziesz przez nich. Musisz być silny. Dobra, będę silny, ale się wystraszyłem i schowałem się pod stół. Jutro jest kolejny dzień. Nie chcę jutra, nie chcę jutra, nie chcę jutra. Fun with Plushtrap. Hold control. Dobra, dobra, dobra. Ja wiem, jak to robić. Wiem, jak to robić. Moi drodzy, muszę klikać control. E, chyba też muszę go słuchać. Muszę go ogarnąć na X-ie. Więc muszę mu pozwolić jakby iść. Nie? Nie mogę go zaklikać na śmierć, bo wtedy się nie ruszy. Więc muszę jakby czekać. Ale on się nie rusza. Rusz się. Albo może się nie ruszaj, bo wyskoczysz mi pewnie na ryj. Pewnie źle to zrobię. No ile mam mu pozwolić? Dobra, dajmy na to, że piętnaście sekund mu pozwolę. Coś znowu szepty słyszę. Szepty słyszę. Dużo szeptów słyszę. Tupu, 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 tupu. Kurde, nie rusza się. Pewnie już zwaliłem. Dobra, to poczekam dużo więcej. Dużo więcej poczekam. Jest ciemność. Widzę cztery gwiazdy. A! Ruszał się, a ja mu przerwałem. Może nie powinienem. O, o! Wypieprzył stąd! Teraz się zestresowałem, tubat. Zestresowałem się. Jedna próba nocy trzeciej. Może się uda. Miałem skończyć materiał, jak tylko przejdę drugą noc, ale coś szybko przeszedłem. Czy tutaj coś jest? Tu nic nie ma. Ej, poszło mi naprawdę bardzo dobrze. Ja jestem z siebie zadowolony. Jestem bardzo zadowolony. Dobra, tylko cały czas coś tupta. Jak ja nienawidzę, jak coś mi tupta po pokoju. Wypieprzaj mi z tym tuptaniem i z tym zegarem. Rzucę, kurde, lampą w ten zegar. Dobra.
Była tam, była tam, była tam. No dlaczego już mnie karcisz? Jest dopiero początek. Czy coś tutaj? Cisza, cisza. Jest, jest! Foxy wlazł. Foxy, czego ty chcesz? Proszę odejdź. Kurwa mać. Odejdź. Dobra, chyba muszę zamknąć na chwilę. I tak, tak. Raz, dwa, trzy. Trzy, dwa, jeden. Nie wiem, chyba jeszcze na więcej muszę zamknąć, żeby był malutki. Jest już malutki. Ajaj. Dobra, tutaj. Czy coś jest? Nie ma, nie ma, nie ma. Dobra, to teraz yy, trochę tutaj muszę sprawdzić. Dużo ich się narobiło. A teraz lewo, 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 lewo. A, zestresowałem się. Czy coś tutaj? O, dobra, był, był, ale już nie ma. Nie wiem, czy muszę Foxy'ego dalej sprawdzać. Chyba tak. Y, ale go zaraz sobie sprawdzimy. Najpierw tutaj. Dobra, nie, nie, nie. Chica jest w sumie y, w kuchni, bo słyszę talerze. To ona jest w kuchni. A, dobra, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Foxy, jesteś pluszaczkiem. Nie jesteś pluszaczkiem. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Wypieprzaj, zamień się w pluszaka, ciulu. Mendo, nienawidzę cię. O, dobra. Ładny mały Foxy. Słyszę szepty, słyszę głosy. Masakra, jakie to jest stresujące. Raz, dwa, trzy, Foxy, proszę, ukryj się. Foxy, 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 proszę, zamień się w pluszaczka. Nie, nie w tego ziomeczka z hakiem, w pluszaczka. Dobrze. Super, Foxy. Cieszę się, cieszę się. Z was się nie cieszę. Druga w nocy. Czy tutaj? O, nie wiem, słyszałem jakieś takie bicie serca bardzo dziwne. Czy coś tutaj? Dobra, słyszałem te talerze, więc jeśli talerze, no to ona jest, kurde, ciulerska menda w kuchni. Dobra, Foxy, zamień się. Pluszaczek. Jako pluszaczek jesteś słodki. Jako ziomeczek z hakiem? No, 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 no. Dobra, tutaj jest też y, ładnie. Teraz lewa strona. Dawaj, słuchamy. Było takie bum bum. Bicie serca. Ja teraz nie wiem, czy mam otworzyć, czy nie mam otworzyć. Zgasło światło, włączyło się światło. Mam cię przepuścić? Nic nie słyszę. O, dobra. To teraz w prawo szybko, w prawo szybko, w prawo szybko. Dobra, dobra, dobra. Teraz do Foxy'ego, teraz do Foxy'ego, bo Foxy zrobi au. No właśnie, dobra. Foxy, schowaj się. Nie chcemy cię tu. Jesteś tu niemile widziany. Nie. Foxy, ty jesteś dalej tu niemile widziany. Wypieprzaj, wypieprzaj. Czwarta w nocy, wypieprzaj. Dobrze. Okej, teraz to trzeba przede wszystkim te kurde gównioki małe. I teraz lewo, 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 lewo. Dobra, tutaj.
Nie słyszę nic. Poszedł sobie Bonnie. Teraz Chikę trzeba poskromić. Chica, moje światło nienawiści cię zniszczy. Dobra, moje światło nienawiści cię zniszczyło. Super, odejdź. Tutaj? Oczywiście, kurde, ziomek z wielkim hakiem. Czary mary, hokus pokus. Freddy, wypierdalaj. Okej. Nie, to Foxy, to Foxy, przepraszam. <gasps> Był tam, był tam. Znowu słyszałem to bum, bum. Odejdź. Proszę cię. Ja jestem dobrym człowiekiem, mam już czwartą w nocy. Wiesz, co to oznacza dla mnie? To znaczy... Piąta w nocy, proszę odejdź! Dobra, odszedł. Teraz do Chiki, teraz do Chiki. Dobra, poszła sobie. Dużo mędzioków i znowu, moi drodzy, do Bonniego idziemy. Czy coś tutaj? Okej, poszedł sobie. Ej, jest piąta w nocy. Wiecie co? To jest najbardziej stresujące, jak jest taka piąta w nocy. To jest ultra stresujące wtedy, dlatego że w każdej chwili mogę jakby wygrać, ale też w każdej chwili mogę przegrać i się zdenerwować. Jeszcze bardziej. No kurde, ziomek z takim wielkim hakiem, proszę odejdź. Odejdź, odejdź, odejdź. Dobra, Foxy malutki. Nie. Jak? Jak to możliwe? Co do ciula? No co do ciula? Dużo lajków, moi drodzy, udało się. Czuję się spełniony. Dwa dni do imprezki. Mi, mi już wystarczy tych imprezek, naprawdę, spociłem się, spociłem się bardzo. On cię nienawidzi. Musisz wstać. Dobra, wstań, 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 uciekamy. Możesz teraz uciec, natomiast musisz się pośpieszyć. W lewo czy w prawo? Dobra, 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 tak, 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 tak. Mówisz mi to samo co wcześniej. Czyli teraz tak, tutaj. Okej. I, i do wyjścia, tak? Kim jesteś? Gdzie jest twoja zabawka pluszowa? E, moją jest Spring Bonnie. Tata mówi, że muszę na niego uważać. W innym wypadku chyba skaleczę mój palec, czy coś w tym stylu. On jest finger trapem. Jakąś pułapką na paluchy, czy coś takiego. Angielski nie dziesięć na dziesięć. Dobra, tam się ktoś ukrywa. Czy ja mogę? Nie, dobra. Myślałem, że mogę tam podejść. Tutaj do samochodu nie mogę. E, tu to jest Golden Freddy, też nie mogę. To idziemy, okej, idziemy przed siebie. Cześć, koleżanko. Okej, mam uważać. Słyszała, że ożywają w nocy. A jeśli zginiesz, oni schowają twoje ciało i nigdy nikomu nie powiedzą. Dlaczego wyglądam na tak zmartwionego? Widzimy się na imprezce. Czy ty nie jesteś tym dzieciakiem, który zawsze się ukrywa pod stołem i płacze? <laughs> Nikt inny się nie boi. Dlaczego ty tak? Przestań być takim dzieciakiem. Jak możecie się nie bać? Jak możecie się nie bać? E, czy nie idziesz na imprezę? Wszyscy idą na imprezę. O, zaczekaj, musisz iść. To są twoje urodziny. Kurde, domyślam się, że historia jest ultra mroczna i, i muszę e, się w nią dużo bardziej wczytać.
Wszyscy zadowoleni. Strasznie dużo tutaj dzieciaków. Ej, wydaje mi się, że to jest dom chyba z drugiej czy trzeciej części. Nie wiem, ale byłem tutaj kiedyś. A nie, to też z pierwszej. Tutaj... Kurwa mać! Tutaj był mój pokój. Okej, czyli to dalej jest z tej samej części. Dobra, tu po prostu był mój pokój. E, jutro jest kolejny dzień. Nie, nie chcę z Plushtrapem walczyć. Ja jestem już szczęśliwy z tego, co osiągnąłem, czyli przeszedłem dwie noce. Proszę, może, może zaczekam na niego. Dobra, nie świecimy na niego. Po prostu ładnie czekamy. Jestem grzeczny. O, kurde, wstał. Niepozorny Plushtrap. Może się wsłucham w niego. Kuźwa! Dobra, poszedł sobie dalej. Nienawidzę tych dźwięków. Na razie pozwolę mu iść. Okej, jest bliżej. Pozwólmy mu trochę dalej przejść. No. Dobra, znowu jest bliziutko. Dobra. Jeszcze trochę. Ej, zrobiłem to! Udało się! W ostatniej sekundzie. I co ja teraz zdobyłem? Coś zdobyłem. Coś zdobyłem. A, że jest godzina później. Znaczy nie, nawet dwie godziny później. Nie wiem. Mam ochotę jeszcze spróbować dzięki temu. Może, może akurat. Kurwa, jebać to! Nie, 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 nie. Koniec. Papa, moi drodzy, nie zapomnijcie zostawić super kciuka w górę. Widzimy się niebawem w kolejnym jakimś materiale. Pa, pa!